Witam serdecznie, z tej strony Andrzej Biernacki. Dzisiaj przetestujemy teleobiektyw Sigma sto czterysta ze światłem pięć do sześć i trzy. Obiektyw ten jak zawsze dostaliśmy do naszej oceny od zaprzyjaźnionego sklepu Fotoforma. Zapraszam do oglądania. Na początku warto powiedzieć o tym, że obiektyw testowaliśmy przez tydzień pobytu na Mazurach, gdzie powstał nasz krótki film zrealizowany w dziewięćdziesięciu procentach z ujęć właśnie z tego obiektywu. Obrazek bardzo przypadł nam do gustu, a zatem zapraszamy do krótkiego testu, w którym opowiemy o jego niewątpliwych zaletach. Obiektyw Sigmy sto czterysta, który miał swoją premierę w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku, jest dość nietypowym zoomem, ponieważ zwykle mamy do czynienia z odpowiednikami obiektywów siedemdziesiąt dwieście. Ten podręczny Telemaster składa się z aż dwudziestu dwóch soczewek ułożonych w szesnastu grupach. Zabranie obiektywu o tak wysokiej ogniskowej, czyli czterysta milimetrów w plecak, na tego typu wyjazd wypoczynkowy było nietypowym i ciekawym doświadczeniem. Zwykle ogniskowa czterysta milimetrów i wyżej wiąże się z ogromnym rozmiarem i dużą wagą, więc jest to średnio mobilne szkło na takie wyjazdy. W przypadku Sigmy sto czterysta była to spora dla nas niespodzianka, ponieważ obiektyw rozmiarem i wagą jest poniżej słynnego siedemdziesiąt dwieście. To pierwsza rzecz, która nas pozytywnie zaskoczyła. Ogniskowa sto czterysta pozwala na to, aby rozsiąść się wygodnie w jednym miejscu i łapać ujęcia o naprawdę ogromnej rozpiętości i różnicy w kadrze. Jesteśmy w stanie od szerokich na sto milimetrów z daleka uzyskać super zbliżenia na czterystu milimetrach. Warto wspomnieć, że przy takich ogniskowych rozmycie tła jest ogromne, a bokeh bardzo ładny. Kolejnymi zaletami tego obiektywu są między innymi bardzo dobry stosunek ceny do jakości. W cenie dostajemy bardzo dobrej jakości obiektyw ze świetnym autofokusem i mega szerokim zakresem ogniskowej. Dodatkowo obiektyw ten jest bardzo ostry, co niejako charakterystyczne jest już dla obiektywów tej marki. Aberracja chromatyczna czy inne wady optyczne wychodzą dopiero po przymknięciu przysłony do bardzo wysokich wartości. Poza tym jest to pod tym względem bardzo poprawny obiektyw. Jeśli chodzi o mechanikę, to pierścień ostrości chodzi super płynnie i pozwala dokładnie ostrzyć. Obiektyw ten ma również dodatkowy guzik, który możemy dowolnie zaprogramować, a domyślnie trzyma on ostrość w danym punkcie. Jakby tego było mało, obiektyw posiada stabilizację i to działającą w dwóch trybach. Oczywiście przy takiej ogniskowej statyw jest nie do zastąpienia, natomiast mając dodatkową stabilizację w body aparatu, jesteśmy w stanie zrobić proste, stałe kadry czy panoramy. To wszystko są niewątpliwie zalety, ale jakie są zatem wady? Dobra cena obiektywu wynika po części z faktu, że obiektyw ten nie ma stałego światła i nie jest zbyt jasny. O ile na zewnątrz przy dobrym świetle nie jest to jeszcze aż tak dyskwalifikujące, o tyle raczej możemy zapomnieć o używaniu go w trudnych warunkach oświetleniowych czy wnętrzach. Kluczowe przy takim obiektywie jest używanie go z aparatami, które mogą pochwalić się wysokimi czułościami I S O, na przykład Sony A siedem S dwa czy trzy. W przypadku tych puszek wysoką wartość przysłony zawsze możemy skompensować podbiciem I S O bez zbytniej utraty jakości w obrazie.
Warto wspomnieć również o głównej wadzie tego obiektywu, czyli o zmiennym świetle. Zmienne światło w obiektywie w przeciwieństwie do stałego różni się tym, że przesłona po dojechaniu do na przykład czterystu milimetrów zmienia się na jeszcze wyższą wartość, co sprawia, że gdy chcemy dojechać takim zoomem do najwęższego kąta w obiektywie, to wpada znacznie mniej światła niż na szerokim kącie. Przekłada się to oczywiście na jakość obrazu, bo im mniej światła może wpaść w obiektyw do aparatu, tym trudniej uzyskać dobrze naświetlony obraz w trudniejszych warunkach oświetleniowych. Jest to dość spora wada. Kolejną wadą tego obiektywu jest to, że podczas zoomowania do czterystu milimetrów wysuwa się on i staje się niemal dwukrotnie dłuższy na czterysta milimetrów niż na sto. Sama ogniskowa czterysta milimetrów jest świetna do zdjęć natury czy sportu. Nowy obiektyw Sigmy może być również ciekawą propozycją dla osób, które chciałyby zgłębić tajniki fotografii przyrodniczej czy zdjęć pokazów samolotów. Obiektyw ten może spokojnie dla wielu zastąpić słynne siedemdziesiąt dwieście. Co prawda dostajemy słabsze zmienne światło, ale za to dodatkowe dwieście milimetrów na końcu pozwala na uzyskanie obrazków, które zwykle zarezerwowane były dla wielkich i ciężkich superteleobiektywów, które z uwagi na swój rozmiar niezbyt chętnie braliśmy do plecaka na wyjazd czy też na jakiś projekt. Tutaj z uwagi na mały rozmiar Sigma sto czterysta będzie zabierana przez nas dużo chętniej. Dzięki serdeczne za oglądanie. Po ten jak i wiele innych obiektywów zapraszamy do naszego zaprzyjaźnionego sklepu Fotoforma. Dzięki serdeczne i do zobaczenia!